Siemka wszystkim, z tej strony Doxa, to jest kolejny odcinek serii Zagrajmy w Max Payne. I jak widzicie, po ostatnim rozdziale znaleźliśmy się na jakiejś ulicy i teraz będziemy musieli gdzieś dojść.
Nagłówki okazały się przygnębiającą lekturą.
Zobaczmy te gazetki.
Gazety nazywały mnie krwawym mordercą. Wycie wiatru zgrało się z coraz głośniejszym dźwiękiem policyjnych syren. Byłem ścigany przez mafię i poszukiwany za morderstwo. Też miałem ochotę wyć.
No dobra. To teraz może pójdziemy sobie do tej piwniczki.
Co to jest?
Dobra, wszyscy. Sprawdźmy ten pokój. Chyba tutaj już nic nie znajdziemy. Dobra, lecimy dalej. Tu też jakieś ćpuny, czyli nic ciekawego. Zamknięte. Spróbujmy rozwalić. Nie, nie uda nam się.
W budynku było mnóstwo ładunków wybuchowych.
Ale buchło. Dobra, rozwalmy te butle. Jak widzicie, odblokowało nam się przejście do kolejnego pomieszczenia. Dobra, weźmy sobie leki. I zrobimy zapisik. Ok, gra zapisana.
Co to jest?
Nikogo chyba tu nie widać. O.
Co do diabła?
Ktoś jednak jest. Jakichś dwóch gnojków. Dobra, lecimy na górę. Okej. Tu jakieś butle. Dobra, tu nic nie ma. A teraz zobaczmy, kto się dobija.
Zdezelowany telefon w holu zaczął dzwonić. Spodziewałem się szukającego działki ćpuna, ale okazało się, że to coś o wiele bardziej złowieszczego.
Czy to pan Payne?
A kto pyta?
Nazywam się Alfred Wooden. Proszę się pośpieszyć. Policja jest już w drodze.
To akurat wiem.
Wiedzą, że tam jesteś.
Jak? I co ci do tego?
Jeszcze się odezwę.
Przybyła kawaleria. Wyjące wściekle syreny brzmiały jak fałszujący chór potępieńców. Miałem kilka minut, dopóki antyterroryści zajmowali się swoimi sprawami. Wiedziałem, że gdy już ruszą do akcji, powinienem być daleko.
Payne, mówi komisarz Jim Bravura z policji. Rzuć broń i wyjdź z podniesionymi rękoma.
No dobra, po rozmowie dowiedzieliśmy się, że ten cały Alfred Wooden wie wiele informacji o Maxie Payne. Wow. Jaki wybuch. Rozwalmy to kłódkę.
Ktoś zostawił list na ladzie.
Sprawdźmy go.
Nagle wszystko stało się jasne. Bomby i pojawiający się osobiście szef rosyjskiej mafii, Gognitti, zachowywał się jak zwykle. Dużo gadania, ale nic sensownego.
Po naszej akcji Ruskowi zostało tylko kilku ludzi, ale ich da się kupić. Nie ma szans, żeby próbował się odegnać.
Okazało się, że Rosjanin potrafi zaskoczyć wszystkich. Jedno było pewne. Jeśli przyciśniesz kogoś zbyt mocno, to prędzej czy później będzie się chciał odwdzięczyć.
Dobra.
Na półce leżał klucz.
Gdzie mamy ten klucz? O, widać go, dobra. <clears throat> Znów robimy zapisik. I sprawdźmy, gdzie mamy teraz iść. O, następna niespodzianka, granat. Odsuniemy się trochę. Ups, i teraz musimy zaczynać od ostatniego miejsca, w którym zapisaliśmy grę. Ale to nie będzie problemu, bo to jest tutaj niedaleko. I lecimy dalej na górę. Dobra, załatwieni. Sprawdźmy te toalety. Kibelek. I nic więcej ciekawszego.
Tu mamy leki. I w sumie możemy iść dalej. Teraz musimy znaleźć jakąś drogę. Kurde, zamknięte. Tu też nie przejdziemy. Tu już byliśmy. O, pójdźmy sobie tutaj na górę. O, i mamy kolejne przejście. Headshot. Boom, headshot. Okej. Widać, że coś tu musiało nieźle pierdyknąć. Nawet zrobiło dziurę w podłodze. I hop. Jakoś się udało, bez najmniejszego problemu. Nawet rozwaliła się podłoga. Dobra, rozwalmy jeszcze tych czterech gości. I ostatni. Do golenia. Dobra, no i to już by było wszystko w tym odcinku. Dzięki za obejrzenie i trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.